Nigdy w życiu nie sądziłem, że wspomnienia z wakacji to jest głównie to, co poszło nie tak. Efekt negatywnego nastawienia to jest taki nasz spadek po przodkach, czyli pamiętamy lepiej to, co poszło nie tak, co było zagrożeniem i wychwytujemy to, co jest dla nas negatywne. Dlaczego tak się dzieje? No bo kiedyś, jeżeli nie miałeś wyostrzonych zmysłów na to, co negatywne i co może ci zagrozić, no to mogłeś się szybko pożegnać z życiem. Ponadto ciało migdałowate mocniej koduje zdarzenia stresowe, stąd ostre detale awarii auta, a nie na przykład to, że sobie leżałeś na plaży, jadłeś coś dobrego albo piłeś swój ulubiony napój. Negatywne wspomnienie to jest taki jasny sygnał dla twojego mózgu: unikaj tego w przyszłości. Natomiast jeśli chcesz z tym popracować i chcesz coś zmienić, no to zrób następującą rzecz. Każdego dnia wieczorem przypomnij sobie 3 pozytywne wydarzenia z dzisiejszego dnia. Nawet jeśli twój dzień był całkowicie do kitu. Widzisz, tu nie chodzi o to, żeby zakładać różowe okulary. Chodzi tylko o to, żeby w tym archiwum twojej pamięci zrobić balans w tych dokumentach, które się tam znajdują, ok? Kliknij follow i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.